Życzenia urodzinowe, świąteczne i inne. Na co warto zwrócić uwagę? Wszyscy składamy życzenia. No, nie codziennie. Czasami jesteśmy w sytuacji, kiedy jesteśmy zaskoczeni tym, że na przykład ktoś ma urodziny, no i chcemy złożyć życzenie. Więc życzenia mogą być przemyślane oraz takie z zaskoczenia, nieprzemyślane. Zacznijmy od tych drugich. Jak bezpiecznie składać życzenia nieprzemyślane? Proszę Państwa, krótkie zdanie. Życzę Ci przede wszystkim tego, czego sobie sam życzysz. I tu pauza, bardzo ważne. Spojrzenie w oczy. I oczywiście zdrowia, pomyślności. Jeszcze raz, najlepszego. I to wszystko. Coś takiego bardzo ważne jest, aby było okraszone pauzą i spojrzeniem w oczy, żeby ktoś poczuł, że naprawdę czegoś dobrego komuś życzy. Jeżeli składamy życzenia, istotne jest, abyśmy nie popełniali bardzo częstego błędu. Dużo osób składa życzenia, przekładając na tę osobę coś, co my myślimy, że dla tej osoby jest dobre, czy będzie dobre, lub na czym nam zależy, żeby ta osoba osiągnęła. Prym tutaj wiodą niestety yy, osoby starsze ze starszego pokolenia. Mama, która mówi do córki, do zięcia, do syna: życzę ci, aby twoja żona zaszła w ciążę, abyście mieli jak najwięcej wnuków. Życzę ci, abyś wyszła za mąż. Jeszcze nie daj Boże, jak mama powie, żebyś wreszcie wyszła za mąż. To są życzenia bardzo inwazyjne. Życzę ci, żebyś sobie wreszcie uporządkowała w życiu. Życzę ci, aby ci się poukładało. To są życzenia, które tak naprawdę są smutne, bo w tych życzeniach jest sugestia, że coś jest niepoukładane, a to nie jest taki dzień, w którym chcemy takie rzeczy punktować. Istotne jest, abyśmy życzenia zawsze składali w takim duchu, aby tej osobie było przyjemnie. Czy mamy tutaj jakiś uniwersalny sposób na to? Jak najbardziej. Otóż, zamiast składać życzenia czegoś konkretnego, żeby się wydarzyło, składajmy życzenia tego, aby odczucia, emocje w wyniku działania były jakie? No takie, jak ktoś sobie zakłada. Czyli na przykład ja powiem takie zdanie. Adrian, życzę Ci przede wszystkim tego, aby cokolwiek w Twoim życiu się wydarzy, było tym, co sobie zakładasz, tym, co Cię cieszy. I pauza. Proszę zwrócić uwagę, to są tak uniwersalne życzenia, że bez względu na to, kto przede mną jest, ta osoba będzie miała pozytywne odczucie. Życzę Ci, abyś mógł i realizował wszystko to, co dla Ciebie jest najpiękniejsze, najważniejsze.
Są jeszcze, jest jeszcze inny typ życzeń. Mianowicie życzenia, które dotyczą generowania pozytywnego odczucia wokół nas i otrzymywania tego odczucia. Czyli życzę Ci, aby wokół Ciebie były zawsze osoby Ci życzliwe i osoby, które powodują ciepło w Twoim sercu. Życzę Ci, abyś miał prawdziwych przyjaciół. A no i właśnie, czy to było dobre? A jak ktoś by powiedział, no ale ja już mam. Ale jeżeli ja powiem, wiesz co, z całego serca życzę Ci tego, abyś miał wspaniałych przyjaciół, niekoniecznie ilościowo, ale właśnie jakościowo. Może troszkę kwadratowe te życzenia, ale z nich wychodzi coś, jakiś konkret, który jednocześnie nie jest inwazyjny. Życzę Ci, aby ludzie wokół Ciebie cieszyli się tym, że z nimi jesteś, tak jak się cieszą dzisiaj. Uwaga, jakie to życzenia? Życzenia jeszcze inne. Ja stwierdzam pewien fakt, który jest komplementem. Życzę Ci, abyś dalej rozsiewała wokół siebie tyle ciepła, dobra i wsparcia i abyś sama też to mogła otrzymywać. Abyś miała to poczucie, że dobro nie tylko jest w Tobie, ale to dobro jest także wokół tych, którzy wokół Ciebie są. Życzenia konkretne są dobre. Lepiej powiedzieć dwa, trzy słowa, czy wymienić dwie, trzy sprawy, jednocześnie między te sprawy wstawić pauzę, spojrzeć w oczy, powiedzieć coś w pewnym zawieszeniu, tak jakbym chciał powiedzieć, ja naprawdę mam to na myśli. I uwaga, życzenia, które będziemy składać, to życzenia, które powinny zawrzeć się w pewnej klamrze. Nie jest dobrze zrobić wymienianki, bo to, to się rozmywa, a jednocześnie, żeby ta klamra stanowiła pewną całość. I teraz uwaga, czy warto zwracać, z, z, składać życzenia typu życzę wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności? Myślę, że warto jako końcówka, jako dodatek. Ale jeżeli ja Państwu teraz pożyczę czego? Otóż życzę Państwu tego, abyście zawsze mieli okazję do poznawania tego, co w życiu najpiękniejsze, abyście wyznaczali sobie cele i je realizowali zgodnie z tym, co w waszym sercu i w waszym umyśle. I oczywiście życzę wszystkiego najlepszego, a przede wszystkim zdrowia. I w tym momencie dodałem ogólnik wszystkiego najlepszego zdrowia, ale jako dodatek. Natomiast tam gdzieś na początku powiedziałem coś oryginalnego. A jeżeli powiem, że życzę Państwu przede wszystkim tego, czego sami sobie życzycie i oczywiście zdrowia, I zawieszę tutaj wzrok, uśmiechnę się lub taki delikatne, takie delikatne zamyślenie z podkreśleniem oczami, mam to na myśli, te życzenia będą docierać. Proszę Państwa, ja zapraszam do tego, abyście Państwo dzielili się z innymi tą wiedzą, tak jak ja się dzielę z Wami, bo świeca, od której odpalana jest następna, nic nie traci. Zapraszam serdecznie do tego, aby wejść na adres, który Państwo widzicie na ekranie, a tam zamieszczę pięć nietypowych, bardzo ciekawych, wybranych życzeń, które zostały stworzone przez ludzi znanych. Albo jeżeli nawet nie byli znani i są anonimowi, to stworzyli coś pięknego. I oczywiście zapraszam do subskrypcji tego kanału. Krzysztof Sarnecki, Quest Change Managers.